Czekaj, yy...
Dobra, zaczynamy? A, trzynaście sekund.
Karty. Nie, mam Ion Grenade.
Ale weź sobie kup tego, jak to się nazywa, D H siedemnaście, ten pistolecik.
Aha, dobra.
On jest naprawdę niezły, ci powiem.
Aha, pi pi pistolecik, no.
No, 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 no.
No to, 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 to już go mogłem.
Zobacz, ile on, on damage ma. Damage ma.
Wiem, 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 on, on jest, jest na bliskie te.
No.
Equip.
Niezwykle skuteczny.
Dobra.
A, to start. Patrzyłem na mapę i nie potrafiłem się zdecydować. Dobra, dobra. Jesteś już w grze?
Karty. Aha, personal sheet nie mogę. Czekaj, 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 czekaj.
Zabrali nam.
Karty.
Kurde. O ja jego, jakiego mam streeta.
O, granat, Patryk! <laughs> Granatem.
<laughs> Nie, ale pie... <laughs> Już się zaplątałem w kabel znowu. Pierwszy... Ale co, zabiłeś Patryka, czy Patryk cię killnął?
Nie, on mnie.
Ale pie pierwszy oponent, a ja ty tak zgłupiałem. Chodzę na te boki jak nie wiem. Nieszczęśliwy. Nie, chyba pierwsza kapsuła stracona. No nie, biegnę do kolesia, on mi uciekł. Sobie jetpackować.
Ty, a to, to czemu tu mój granatnik nie wybuchł?
Dobra, jest.
Od tyłu, o kurwa, ktoś, ktoś mnie prawie zabił.
Nie, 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 ja tu nie wiem gdzie iść teraz, bo my w zasadzie... Off! Ale z granata mnie ściągnął, ale skąd? Od statku aż rzucił tak pięknie granat. Dobra, musimy to przejąć.
A, snajp! Ale mnie, mnie ziomek w locie zdjął.
Musimy to przejąć. Czekajcie, nie, straciliśmy.
Koleś mnie w locie zdjął z, z, z snajperki, czaisz?
Naprawdę?
Jo. No, znaczy ja byłem w powietrzu akurat, bo podskoczyłem i mnie zdjął.
O kurde, Patryk.
Drugi pod, drugi pod.
Plery mi Patryk strzelił. O kurde, nie no! Odrodziłem się na tobie. Patrzę, strzelasz do kogoś. Odrodziłem się na tobie, ale ten ktoś w tym momencie rzucił granat, nie?
Mhm.
No to ten granat był dla ciebie, jak mnie mam. Zgodzisz się ze mną, czy nie?
Jo.
A ja ten granat podniosłem. Twarzą. <laughs> Mamy. Dobra, musimy to ugrać teraz i dalej już tylko wygrywać.
Mhm. Okej. Omijać tamte dziury.
Kurde, jumpuj.
A, na, na moim trupie. Klamka.
Dobra, kogoś zabiłem.
Klamka z tyłu.
Jak z tyłu?
A, granat jebany.
Przegrzałem! Ja mam problem z tym przegrzewaniem tego. Nie umiem strzelać.
Nic nowego.
Dobra, zabici. Oż ty, oż ty.
We're picking up another escape pod holding.
Dobra, ale pyszności wypadły, podnoś.
Secure that area and the pod.
O kurde, jaki nalot ktoś zrobił. Uuu, la la, ale jazda, tu jest jadka taka typowa.
Tyły, tyły, tyły moje. A, z każdej strony mnie za- zaszli dwóch.
Dobra, ja już ola, olałem tyły, biegnę do kapsuły, bo chyba jej nie mamy.
No.
We're taking possession of the escape pod.
Już mamy.
O, to pięknie. To superancko. Aż ja biegam na moim fotelu. Ale daleko ty. Idę, idę. Czad. Ale ktoś ładnie przebiegł. Ja tak nie umiem biegać jak ten ktoś. O kurde. Ale ty. Joseph, Josefina.
Ty, to ta snajperka zajebista jest.
Tak? Ja nie umiem z niej strzelać.
Scanners are picking up the location of another pod.
Jednego zabiłem, bo fuksem. Mamy, mamy poda, mamy poda. Gdzie drugi? Czekaj, bo pyszności z niego wypadły. Trzeba podnieść. To szkoda, żeby się zmarnowało. Co mam? O, jakiś kanon superancki. Gdzie tak...
Ja już dwóch zdjąłem z tej snajperki.
Ale ja tak nie umiem. Ale ja wiem, że...
Jeden po, po drugim, nie?
Ale ona jest mocna, nie? Tak jakby...
That escape pod will soon be ours.
Szcze... Mamy, mamy, mamy poda. Ale tu granatów lata. Ja nie wiem, gdzie iść, żeby przeżyć. Ale fuks. Ale fuksa miałem. To był fuks miesiąca. Jak się czwórkuje? Ojej, jaki bezsens. O nie! Ale jestem głupi z tym granatem i z tą snajperką. Nie, to jest bez sensu. Mamy?
Jo.
O kurde, skąd? Z tyłu pewnie.
Padłeś?
No, z tyłu chyba dostałem, nie wiem. Nie wiem nawet skąd. O kurde, jakieś wybuchy tu były straszne.
The Imperials are securing the area around that escape pod.
Aj!
We need to stop them.
No i taki tak, tak, sześć osiem mam.
<laughs> Patryk. <laughs>
O kurde, no! Patryk mnie zabił! No co za koleś, ja chciałem przejąć moją kapsułę, bo ona jest już moja. O kurde, ale daleko jesteśmy.
Nie jest twoja, bo oni ją mają.
No nie, nie, no zapylamy tam. Poczekaj, nie wchodzimy. Ja wejdę z drugiej strony, jak ty tędy idziesz. Ale tak pobiegałem, sądziłem...
Ty, ty wiesz, że możliwe, że Patryk nas słyszy, nie?
Na pewno słyszy. No to przecież jest zaproszony do party, nie? O kurde, jaka tam rzeź jest.
Ku jebany granat. Nie na tobie, pierdolę.
O! <laughs> Jak leciałem w górę, stary. Moje ciało tak frygało pięknie. Nie, no będą to mieli, no nie ugramy. Musimy teraz wpaść i to przejąć, bo inaczej...
Bądź, niech moc będzie w tobie silna.
Nie, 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 to już widzę, że jest dupa zbita, no.
We're securing the escape pod.
Ale chociaż to nie zbiorą tych dodatków, kurwa, no co?
Ty, przejęliśmy!
<laughs> Mówiłem, niech moc będzie...
Miałeś rację. O mocy miałeś rację.
Przejmują.
O kurde! O kurde, o kurde! <laughs> Klamka mi granat rzucił, no co, co za koleś. Fantastycznie to zrobił, naprawdę. Przejęli. Ale jest, widzę, wojna o tego poda straszna. Ale im się... To, że się przeciąga, to jest na naszą korzyść tak naprawdę, wiesz?
Tak.
O kurcze, o kurcze! Zabij go, zabij go! O nie, prawie przejęliśmy to. Nie, niestety. Straciliśmy to.
Stay sharp, we got hostiles.
Kurwa, granat jebany. A nie, Smart Rocket.
Ale mamy w dobrym miejscu. Mamy w dobrym miejscu, słuchaj.
Smart Rocket.
Mamy to w dobrym miejscu.
No. Tylko że jak walną Orbital Strike, będzie gorzej.
O kurde! Się przestraszyłem trochę, bo ustawiłem to działko, ale
Patryk biegnie. Już nie.
<laughs>
<clears throat>
źle to rozstawiłem trochę. Dobra, puszczaj! O nie, o nie, o nie! Nie, jak bez sensu, za wysoko celowałem. Moja wina. Z lewej strony idą. To taka grupa dosyć potężna. No, aki street!
Ale ugraliśmy tego poda. Dobra jest. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie baw się tam w te zabawy ich, w te gierki. Mamy!
The escape pod will soon be under rebel control.
Mamy, mamy. Mamy to.
Mhm.
Koleś tu skoczył, miał pecha. <laughs> Dobra, czas się skończył chyba, nie? O, to pięknie, pięknie, fajnie, fajnie, fajnie.
Ja. Ten pod i koniec.
<laughs> Chciał odrzutkami polecieć i poleciał. Ała, poparzyłem się. To ty mu tak granata rzuciłeś?
Nie.
Ale ty, ale mi zasadził z tego fajnie. Z haubicy.
Nie? Patryk pierwszy u nich.
O kurde, Patryk to jest niszczyciel światów jednak. To teraz Patrykowi pokażemy.
Dobra, ale ja... Mi się Battlefront tak średnio podoba, więc ja spasuję na razie.
A to proszę cię, ostatnia runda i ten. I ja też już będę kończył.
Nie, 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 nie. Ja już lepa se.
Dobra. To ja jeszcze raz sobie zagram i też kończę.
No. No, no to... Czekaj, to poczekam jeszcze chwilę, aż to się wyłączy.
No, musisz poczekać. Gra na tobie wymusza posłuszeństwo.
No. To ja, a dzisiaj mecz jest, nie?
No.
Ale ten Milik, Rybus jeszcze któryś tam nie mogą grać.
A ja myślałem o bardziej o tym. Czekaj, dołączę tylko do gry. A ja myślałem o rugby. <laughs> A ty myślisz o nodze pewnie, nie?
Nie, no, czy chcesz wziąć udział w krótkim kwestionariuszu o, o tej grze? Dobra, jest. Eee, recommended to a friend, pięć. Eee,
Our tracking beacon on the first pod has revealed its location.
jak nam pisać? Bardziej jak kod. Za bardzo jak kod. Jak to napisać?
Myślisz? Mi to tak przypomina trochę Battlefielda, bo też taki chaos jest.
W Battlefieldzie nie masz chaosu. Jak masz, kurde, jak widzisz, że dany cel jest przejmowany, to tam biegniesz, a nie tutaj kurwa biegasz z jednej strony mapy na drugą, w tej, z powrotem, w tej, z powrotem, w tej, z powrotem.
Dobra.
I jest kurwa pojebane.
Naprawdę tak?
W Battlefieldzie to te, też tam robisz, ale kurwa no...
Ja jakoś za mało realistycznie. Przecież las, blastery to powinny kurwa w jednym hicie za-, zabijać. Co to jest kurwa? Skondensowana wiązka światła, nie to kurwa. piętnaście razy trzeba w kolesia jebnąć, żeby go kurwa zabić.
<laughs> Patryka ściągnąłem. Patryk...
Eee...
Patryk się przytulił, żeby przejąć, żeby przejąć kapsułę, nie? A ja wziąłem snajperkę i spokojnie wycelowałem w głowę, wiesz? Ale Patryk się teraz zemścił. <laughs> Co za typek. Ale dzięki temu przejęliśmy kapsułę.
O, i znowu ten skip ad się pojawił, kurwa.
A co ty masz tam z tym kompem?
Nie wiem, muszę kurwa formata pierdolnąć. Coś podejrzewam, że jak bo jeśli kupię,
Ale nie opłaca ci się formatu teraz robić, skoro będziesz płytę wymieniał, nie?
ty no, z tym, z tym czy ja wymienię, to ja się jeszcze muszę za-, zastanowić, nie? Bo to jednak dla mnie spory wydatek. A na raty nie dostanę, bo ten, ja mam um-, umowę ze zlecenie, nie? I mam do końca teraz miesiąca umowę i mam przedłużoną do końca stycznia, no to te, też te lipa.
O kurde. A.
Ale tutaj gadałem z matką, najwyżej on, to ona mi, mi wyłoży kasę, ja jej będę oddawał, nie?
A to też taki zdrowy układ ci powiem.
Ale to te, też tak się muszę za... Tak, no ale wiesz, no za go, gotówkę to wyjdzie ta, ta taniej, aniżeli rata, nie?
Ale komuś brutalnie w plecy wjechałem.
No nic, dobra, ty je...
A, tu są nasi.
Jo, jakbyś chciał pograć w B F-a trójkę, to mogę z-, to z chęcią zagrać.
Ale ja nie odinstalowałem go jeszcze, także... A może po tej rundzie, czemu nie? Tylko nie wie...
Ale nie, to najwyżej później, bo, no bo to, to teraz mam jeszcze inne zajęcia.
Spoko.
Ja na Originie będę, ale no, wiesz, mogę przy kompie nie być, nie? W razie czego.
Rozumiem.
Komp, komp jest włą- włączony, bo tam coś się...
O, jak ta kapsuła daleko.
Dobra.
Ja się przebiję przez nią.
Dobra, to ja na razie kończę, do usłyszenia, nie?
No, trzymaj się, cześć.
Cześć.
Ulala.
We are securing the escape pod.
We are securing the area around the escape pod.
We have seized the escape pod.
Our tracking beacon has revealed the location of another escape pod. Claim it for the Empire.
Co za giera, no naprawdę. Super.
We are capturing the escape pod.
Rebel scum are about to claim that escape pod. They must be stopped.
<laughs> Dobre.
We are securing the escape pod.
Ojejku.
Stay sharp. We got hostiles.
<laughs> O kurde. <laughs> Ale się zlękłem. Co to do jasnej cholery miało być? Jestem zbyt młody, żeby umierać.
We have lost that pod to the Rebel Alliance.
Oż ty! Oż ty! <laughs>
We are capturing the escape pod. Rebels fired orbital strike.
That escape pod is about to fall into rebel hands. Rebels have captured an escape pod.
We have the location of another pod. Do not let it fall into the hands of the Rebel Alliance. The Rebel Alliance are about to capture that escape pod.
Ja jego. O. O. Niesamowite.
Rebel troopers have control of the area around the escape pod.
Our tracking beacon has revealed the location of another escape pod.
Hostiles in the area.
We're going to let that escape pod fall into enemy hands.
Niesamowite.
We have to drive them back immediately.
Rebels are securing the area around that escape pod. We need to stop them.
You are going to let that escape pod fall into enemy hands. We have to drive them back immediately.
They outnumber us!
<laughs> Co, co za akcja. O ja jego. <laughs>